Dzień dobry Państwu, Marcin Wieczyński, firma ROL SPEC, reprezentująca włoską firmę nasienną Cora Seeds na terytorium Polski. Dzisiaj jestem na polu, na polu z pomidorem gruntowym odmiany Roccia. Mamy szóstego października i nadal zbieramy pomidora gruntowego. Co cechuje odmianę Roccia? Przede wszystkim jest to odmiana w typie allflash, tak zwana odmiana bezsokowa. Duża zawartość Brixa w okolicach siedmiu ośmiu stopni, bardzo dobra trwałość polowa, tolerancja na suchą zgniliznę wierzchołkową, duży plon, równomierne wybarwienie, mało co tego pomidora zostaje za kombajnem. No i środek tego pomidora, czyli fajna, bardzo intensywna czerwień i przeznaczenie jak najbardziej, jeśli chodzi o całość pomidora kładzionego do puszek, krojenie, mrożenie. Zresztą sami Państwo zobaczcie. Także zachęcam Państwa do korzystania z oferty Cora Seeds.